Cześć, zbieram właśnie sprzęt i wybieram się na plac Adamowicza w Szczecinie, gdzie nakręcę najnowszy odcinek mojego vloga. Na placu znajdziemy się za krótką chwilę. Taką o. Plac Adamowicza w Szczecinie to jedyne miejsce, jakie znam, które stało się przedmiotem sporu jeszcze zanim w ogóle powstało. Pierwotnie ten spór dotyczył nazwy placu, ale to nie tym będziemy się dzisiaj zajmowali. Dlatego, że kiedy tylko plac został oddany do użytku, pojawił się kolejny spór dotyczący tym razem korzystania z placu przez młodzież, która przyjeżdżała tutaj pojeździć na deskorolkach, rolkach, B M X-ie, et cetera i wykonywać triki. Z tego co wiem, efektem tego, e, parakonfliktu była dyskusja w Radzie Miasta, która sprowadzała się chyba pokrótce do wyjaśnienia, czy Straż Miejska będzie, mm, próbowała przedsiębrać takie, e, czynności wobec osób jeżdżących tutaj na deskorolkach, rolkach i tak dalej, które miałyby skutkować, e, wyczyszczeniem tego placu z tychże osób. Pojawia się w tym miejscu zagadnienie, jaką kwalifikację prawną można by nadać jeździe na deskorolce, rolkach czy też innych sprzętach na placu Adamowicza. E, doszły mnie słuchy, że młodzież jeżdżąca w Szczecinie, e, otrzymywała niekiedy mandaty za niszczenie mienia. To jest, e, takie wykroczenie, które zostało opisane w artykule sto dwadzieścia cztery Kodeksu wykroczeń. Przyjrzyjmy się zatem, co też mówi ten przepis. Zgodnie z artykułem sto dwadzieścia cztery paragraf jeden Kodeksu wykroczeń, odpowiedzialności za to wykroczenie podlega ten, kto cudzą rzecz umyślnie niszczy, uszkadza lub czyni niezdatną do użytku, jeżeli szkoda nie przekracza pięciuset złotych. Rozbijmy zatem ten przepis na części pierwsze. Po pierwsze, e, wyjaśnić trzeba, że odpowiedzialność za to wykroczenie zależy od umyślności. To jest taki stan psychiczny, który, jak wyjaśniono w innym przepisie kodeksu wykroczeń, polega na tym, że sprawca tego wykroczenia ma zamiar bezpośredni jego popełnienia, bądź też zamiar ewentualny. Zamiar bezpośredni występuje wtedy, kiedy sprawca, wiedząc, że popełni wykroczenie, e, chce je popełnić, natomiast zamiar ewentualny to taki zamiar, kiedy sprawca bierze pod uwagę, godzi się z tym, że jego zachowanie może wyczerpywać znamiona wykroczenia.
Wydawałoby się, że przynajmniej w tym zakresie sprawa jest jasna. pięćset złotych to przecież pięćset złotych. Ale ja mam pewną wątpliwość, którą myślę, że mógłby powziąć również sąd, rozpoznając konkretną sprawę. Bo jeżeli, dla przykładu, zniszczę jeden szczebelek ławki, to czy ja zniszczyłem ten jeden szczebelek, czy całą ławkę? Przecież to istotne. Jeden szczebelek może być warty pięćdziesiąt złotych, a cała ławka może być warta pięćset złotych albo nawet sześćset. Przecież to jest bardzo istotne, bo nie wiem, czy popełniłem wtedy wykroczenie, czy przestępstwo. Myślę jednak, że główny temat tego odcinka sprowadza się do zadania sobie pytania, czy taka młodzież, która przyjeżdża tutaj wykonywać triki na swoich ulubionych sprzętach, przyjeżdża po to, żeby coś zniszczyć. Czy ich wolą jest e, szkodzenie komukolwiek, czy też wykorzystanie być może w nieco alternatywny sposób, niezrozumiały dla przeciętnego mieszkańca Szczecina czy innego miasta, tej przestrzeni miejskiej, która jest dostępna. Moim zdaniem to, co robi ta młodzież na placu Adamowicza, to właśnie alternatywne wykorzystanie przestrzeni miejskiej, które nie jest w ogóle szkodliwe społecznie i które nie powinno podlegać karze. A jakie jest wasze zdanie na ten temat? Czy może zdarzyło wam się na przykład zostać ukaranym za coś, co według was nie stanowi wykroczenia? Dajcie znać. To wszystko na dzisiaj. Pamiętajcie proszę, że wszystko, co mówię na vlogu, to moja subiektywna opinia. Pozdrawiam. Mateusz Szabelski, adwokat, mediator.